Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kapi, jest oczywiście Marian.
Witam serdecznie.
I nie ma jełopa, ale to już jakoś tak nic nowego na jełopach w sumie, że nie ma jełopa. Jełop za tydzień będzie lądował tutaj u mnie, już właściwie w piątek przyleci UFO i będzie no ciekawie, ale odcinka raczej nie nagramy, to tam na spokojnie nie będziemy takimi <laughs> Chory, weź ty to powiedz. Zaszczonymi, o, zaszczonymi.
<laughs> Zaszczonymi mopsami, że takie prywatne sprawy, prywatne to jeszcze można by, ale takie, że tak powiem, bo to mogłyby, bo YouTube to by jeszcze pod jakie libacje to podciągnął i jeszcze by chłopu kanał zawiesili i dopiero by były jajca, także lepiej takie rzeczy nie robić. Ale mówię, jełapa to jeszcze możesz pokazywać, ale Józia to... <laughs>
I Józiu będzie na kiblu śmigła robił.
Nie, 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 śmigła jedynie, śmigła.
Fikołki to on chłopie będzie robił na schodach. <laughs> Ale będą jajca, no.
Nie no, na kiblu, chłopie, to trzeba kibel będzie wyrwać, żeby można śmigła robić, nie? Ty też se porobisz.
Jo, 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 ja sobie tam wszystko porobię i w ogóle ba...
W ogóle trawa na tym polu jeszcze rośnie.
Co? Rośnie?
Jo, no chłopie, trawa jeszcze rośnie tu takimi kubkami.
Trawa, chłopie, ścieżka, beton w polu jest.
I <laughs> kto to robił te?
No ty, żeś zmienił. Czy nie?
A jak było?
No była zielonka szła pomiędzy, była fajna taka dróżka zrobiona.
No właśnie ja się dziwię, co to była zielonka, a teraz nie ma, ale to kiedy to było?
No i ja też właśnie się zdziwiłem. Dobra ludziska, generalnie głos się nagrywa wszystko, bo ostatnio to takie tu są dziwne rzeczy, kurde, człowiek wrócił z wakacji, nie wie co się dzieje. Ogólnie pierwszy odcineczek po wakacji nagrywany już w domciu, już człowiek przyzwyczaił się do tej Polski zaszyconej. I w sumie z Orionem w końcu sobie gadamy, bo my tam gadaliśmy sobie dwa razy właśnie przez Messengera, ale nie to samo. TeamSpeak to jest jednak TeamSpeak.
Chłopie, co drugie słowo kapiszona słyszę ciszej, co drugie słyszę głośniej. Mówię, messengery to jednak nie jest to samo.
Jo, jeszcze te dziewczyny gdzieś tam w tle się odzywały.
Słucham?
<laughs> Jeszcze dziewczyny w tle się odzywały.
W ogóle to takie łapanie dziwne jest.
Gościu, co tam kichnął, to w ogóle pół Bułgarii słyszało.
TeamSpeak to przykładowo nie TeamSpeak to przykładowo nie wyłapuje. Jakbym tu chłopie zaczął gdzieś pukać albo w drzwi, albo coś, to to nie słychać.
Jo, to wszystko.
A tam chłopie to ktoś tam zapiszczał w plaży, kilometr dalej już było słychać, nie? Albo chłopy pijane się tam darły, także...
No, ale była taka beka ludziska, pewnie teraz przez cały tydzień na odcinkach troszkę tam wam poopowiadam i tak dalej, bo niby jakieś były filmy z Bułgarii, ale nie to samo. Jakoś dziwnie mi tak kurde było łazić po tej plaży, czy cokolwiek kurde robić i gdzieś tam coś nagrywać, gdzieś tam też skupić się właściwie, a nie mogłem, bo gdzieś tam miałem to z tyłu głowy, że no gdzieś tam jednak mogą tu, ktoś może stać i może obserwować, jakoś takie w sumie dziwne, a mówię tutaj, no to nic dziwnego, można sobie na spokojnie ponagrywać i pogadać. Jeżeli chodzi tutaj na początku o jełopy, co tutaj się podziało, bo mamy niedzielkę, jak sobie to nagrywamy, a w czwartek człowiek wrócił i tutaj od piątku powoli sobie coś tam działałem. Głównie no to W piątek sobie tutaj troszkę robiłem, oglądałem sobie generalnie tam serialek miałem do nadrobienia. Widzę, że Orion ma już chyba fulla, generalnie ja też zaraz będę miał full, bo naprawdę mega fajnie.
Oczywiście. Full, full,
Ty, to stój chłopie, to mene.
<laughs> Chłopie, łe, chłopie, ty też masz pełno?
Ja pierdzielę. Niepełne, ale poczekaj, to ja będę tu już jechał.
Chłopie, widziałeś, chłopie, jak to bokiem szło tu wcześniej?
<laughs> Widziałem, chłopie, dobrze te krzaczory tam.
Chłopie, właśnie nie. Dobrze, że to chłopie na gąsienicach jest, nie?
Bardzo dobrze, a zestaw piękny, nie? Taka pszczółka.
Oczywiście.
No, także co tutaj na Jełopach się podziało? Oświetlenie oczywiście czarnego dalej jest, jak możecie sobie sami zobaczyć, trochę taka ciemnica, ale spoko. Teraz sobie właściwie na odcinek załączyłem, bo wcześniej grałem bez tego. Co 2 miliony na koncie dalej mamy. Jeżeli chodzi tutaj o poletka, troszkę się pozmieniało. Na ostatnim odcinku trochę pól tutaj doszło, trochę landów, gdzieś tam były różne rozmowy, co mniej więcej, gdzie idziemy, co kupujemy, co, jakie plany, co robimy dalej. I ogólnie no Oriona gdzieś tam nie było. Teraz też jak ja sobie siedziałem i w ogóle, więc postanowiłem, że no coś tam sobie porobię. Co chłop robi? Coś sobie tutaj porobię na spokojnie, tylko właśnie nie chciałem tutaj żniw robić. Tutaj mówię, poczekam sobie na spokojnie, załącz tam mi tego GPS-a, tylko nie tu, tylko właśnie tu. Poczekam sobie z tymi żniwami na spokojnie, żeby i też wam nagrać i ogólnie, żeby też we dwójkę sobie chociaż to porobić, dlatego też tutaj zestawy wszystko poogarniałem. Natomiast tutaj sobie porobiłem takie trochę gówniane roboty, to może nie, bo to gnojowice czy obornik nie, to nie była. Tylko sobie gdzieś tam podziałałem takie prace typu wapnowanie, powiększanie pola i tak dalej, bo jak widzicie na polu 72, tam była pszenica posiana tak tutaj koło chałupy. My to pole kupiliśmy i generalnie to poletko tam ogarnąłem. Szybko poszły żniwa, bo to pole 72 ogólnie nie jest jakieś duże. Poleciałem sobie tam z wapnem, powiększyłem, później poleciałem z wapnem, później jeszcze tam pozbierałem kamienie, jeszcze w międzyczasie tam oczywiście poszła kultywacja. Tutaj pasek, kurde, bo mamy te inne headery, nie?
Właśnie, chłopie.
Aż dziwne trochę, ale dobra.
<laughs>
To ja tu będę jechał, ty najwyżej gdzieś tam sobie pojedź. Ale tu zaraz do lewej strony pojadę, tylko pies. O, dobra. Myślałem, że będę musiał go wypuścić spokojnie, jednak nie.
Dobra, to pasek to się przyjął, ja jadę od tamtej strony.
I on, na spokojnie. Także to poletko sobie tam powiększyłem. Ile się praktycznie dało, gdzieś tam do tej drogi.
Jo, chłopie, a właśnie, tutaj jest wyłączone wapnowanie, znaczy wymaganie wapna.
Ogólnie spoko wygląda, no. Nie, no chyba włączone jest, ale to tam w prawym jo, no bo to jest precyzyjny farming i tam wszystko masz pokazane, pH i azot.
No bo nie mogę na mapie tego zobaczyć w ogóle, mam tylko... Aha, dobra, dobra, dobra.
No.
Chłopie, ja tu nie grałem na jełopach tyle, żem się już odzwyczaił od tych precyzyjnych farmingów.
Jo, trochę jo. Także jeżeli chodzi o tamto pole, ładnie ogarnąłem. 73 też jest tam fajnie ogarnięte, więc tamten prawy dolny róg praktycznie już jest ogarnięty, tylko te sady, ale tam jest Czarnobyl generalnie.
Mhm. Tak, skażenie, nie wolno tam włazić.
Strefa skażenie, strefa zamknięta, więc tam generalnie nie wjeżdżamy, jest to ogrodzone i tak naprawdę to wystarczy.
Nie?
Jeżeli chodzi o pole 71, tam była ta łączka przed wyjazdem, to chyba było, bo już po przyjeździe nie pamiętam, wziąłem się za tą łąkę i dałem tam gnojowicę i po przyjeździe ją skultywowałem.
Jo, jo, jo.
Tam chyba jeszcze, jo, tam jeszcze wapno dałem, skultywowałem ją. Pracownik właściwie to robił, ja zanim leciałem, siałem trawę na nowo i później poleciałem z wałami. Także tam sobie to troszkę podziałałem. No i właściwie co tutaj jeszcze, to zaraz wam może nie pokażę, ale mniej więcej te nowe poletka, troszkę podziałałem z usuwaniem drzew. Poleciałem z tym jakby mulcherem.
A właśnie widzę teraz z mapy.
I ogólnie tam u góry już troszkę widać na mapie koło pola 26 z lewej strony, tam były różne drzewa, gdzie my tam będziemy pole robić jedno wielkie, długie tutaj przez te landy, co wam pokazuję, więc generalnie tam już troszkę tych drzew pousuwałem, troszkę się pobawiłem z tym i myślę, że więcej drzew tam nie będzie, nie będzie co już usuwać, co ich wycinać, bo to spokojnie wystarczy. I koło pola 25, tam troszkę też porobiłem. Zobaczyłem sobie, jaka tam koncepcja może być na powiększenie tego pola. No i mniej więcej tak równo kilka drzewek tam powycinałem, więc myślę, że spoko będzie to do powiększenia i więcej właściwie się nie bawiłem. Myślałem tutaj o polu numer 70, tam jest kukurydza fajna, zielona, już na kiszonkę do skoszenia mówię, ale też nie będę tego sam robił, tutaj sobie z Orionem czy coś polecimy. Jeżeli chodzi, czemu we dwójkę dalej nagrywamy, no z Jełopem teraz ciężko się zgrać, generalnie teraz weekend też był taki, że no gdzieś tam się bardzo nie zgrywaliśmy, z Orionem tak samo. W sobotę był roztańczony narodowy, także Jełop tam pojechał sobie właśnie na narodowy. Chłop mógł już tutaj zajechać <laughs> od razu i przyczekać ten tydzień i byłby na 18, bo niecałe 200 km to daleko do Warszawy nie jest. Ale chłop nie chciał, tam i tak ekipą pojechali, no i tak mieli kawał drogi tam do przejechania. Więc oczywiście ja sobie żartuję, ale że oni tam, ja tutaj też ognisko poszliśmy z chłopakami, bo mówię, kurde, tak przyjechaliśmy tam i w pociągu jeszcze, jak wracałem w czwartek z lotniska, w pociągu gdzieś tam jeszcze kolega do mnie napisał coś tam jak wakacje czy coś chyba. Ja w sumie powiedziałem, że no tutaj już coś tam wracam i tak dalej, i tak dalej. I kurde, powiem wam, że tak mi się zachciało pójść na ognisko. My ostatnio coraz częściej tam chodziliśmy sobie do mnie na działeczkę, jeździliśmy właśnie na ogniska i kurde, powiem wam, że tak mi się cholernie zachciało ogniska, że mówię, no teraz bardzo nie będzie kiedy, bo kolejny weekend, no to też gdzieś ta 18, Jełop tak samo, jełopy przyjeżdżają właściwie, no przecież Martyna też, więc jełopy przyjeżdżają, też wiadomo się nie zrobi żadnego ogniska ani nic. I kurde mówię, no, a pójdźmy tak w sobotę, bo w piątek to jeszcze nie i tak dalej, ale w sobotę czemu by nie? No w sobotę niestety tutaj nam jeszcze pogrzeb wypadł, niemiła niespodzianka, jak wróciliśmy, to właśnie się okazało, że sąsiad, który nad nami mieszkał, no to niestety zmarł. <clears throat> Ale właśnie w sobotę nam jeszcze rano pogrzeb wyskoczył. Później no to wiadomo, jakieś tam ogarnianie się i później kurde, no trochę był strach przed deszczem. Generalnie w piątek, ach, praktycznie cały dzień padał deszcz, paskudna pogoda i kurde w sobotę też się trochę gdzieś tam na wieczór zapowiadało, ale się umówiliśmy wstępnie o 19, że jedziemy, no bo gdzieś teraz przed 19 ciemno już jest, więc o 19 się gdzieś tam zgadaliśmy. Chcieliśmy wcześniej nawet o 18, ale tam generalnie kolega musiał jeszcze z psem wyjść, więc o tej 19 się zgadaliśmy i tak mówimy, no zobaczymy co będzie, będziemy cały dzień właśnie całą sobotę obserwować pogodę, czy będzie coś padało, czy nie, jak to tam wygląda na radarach. Ja ciągle sprawdzałem i właściwie z godziny na godzinę coraz lepiej to pokazywało, że albo miną te deszcze, albo gdzieś tam bokiem przejdzie. No i nadeszła ta godzina zaraz przed 19, chwilę coś tam pokropiło, chmura była, chmura poszła, przeszła, także my się tam zebraliśmy, pojechaliśmy sobie i właściwie tak samo gdzieś tam miało o 19 ciągle padać, później pokazywało 23, że ma padać, 23 przyszła, my kurde tam wielkie ognisko robimy sobie i tak naprawdę no nie padało. Wiatr się taki fajny zerwał, dobra, tu jest przeładowcza pełna jak coś. Wiatr się taki zerwał, jakby już faktycznie miało padać, więc mega spoko, bo ten mieliśmy już naprawdę duży żar zrobiony, bo no powiedzmy, że gdzieś tak od przed 20 jak zaczęliśmy palić to ognisko, no to kilka godzin już tam było palone, sobie jeszcze przed tym wiatrem ziemniaczki tam piekliśmy, żar był zajebisty, więc później jak ten wiatr przyszedł, to już w ogóle tam nam zaczęło to rozwiewać, ten płomienie były zajebiście wielkie, więc to już w ogóle tam cała działka była oświetlona tylko od samego ogniska, my to musieliśmy tak uciekać, bo było gorąco. I my tam zaczęliśmy później, kuźwa, ciągle wiało i tak dalej, my tam pełno tego drzewa nakładliśmy, a to się poli chwilę, także no muszę tam sobie pojechać, chyba na tygodniu sobie pojadę i jak będzie czas i sobie tam na spokojnie trochę to drzewo też poogarniam po prostu na kolejny raz, ale to, że tak powiem, mamy deski, mamy takie jeszcze inne drzewo tak fajnie pocięte i mieliśmy tutaj z drzewek pocięte takie na małe kawałki, takie niewygodne, takie kurde denerwujące, co aż tak bardzo się palić zawsze nie chciało, więc to teraz sobie popaliliśmy przede wszystkim to właśnie.
Także to się w większości spaliło, gdzieś tam jeszcze pod taką małą wiatką, gdzie mamy to drzewo na działce, tam jeszcze muszę trochę porządki porobić, bo tam są takie wielkie jeszcze kłody, ale to na spokojnie sobie pogarniamy, bo teraz no właściwie jesień nadeszła i będzie trzeba tam sporo jeszcze porządków porobić, ale to na spokojnie. Tutaj wracając, jeszcze jeżeli chodzi o ten weekend, ten wiatr był, później właściwie trochę tam zaczęło kropić, później taka mrzawka padała, ale mieliśmy tak to ognisko rozpalone, że nic to w ogóle nie gasiło, także tu się elegancko paliło, to było cieplutko, tam jeszcze na działkach była impreza, bo przy parkingu jest taki budynek, tam można różne sobie okolicznościowe imprezy robić, tam jakaś imprezka była, tam później nie wiem, czy nie działkowców jakaś, bo tam później działkowcy właśnie łazili po działkach, ale spoko było, mega, mega fajnie i później pokazywało, że do pierwszej ma padać i właściwie o pierwszej, jak my już zagasiliśmy to ognisko, pokończyliśmy wszystko i tak dalej, poubieraliśmy się, mieliśmy już jechać, to kurde się rozpadało. No i mówimy, co tutaj porobić, zaczęliśmy grać w karty i tak prawie godzinę przegraliśmy do drugiej i po drugiej przestało padać i pojechaliśmy jeszcze w ogóle dłuższą, o wiele dłuższą drogą, pojechaliśmy przez miasto, więc no wracaliśmy też dosyć długo. No i przed trzecią już w końcu do domu się przyjechało i kurde o 9:00 gdzieś tam poprzedniego dnia gadaliśmy, że na grzyby, bo teraz podobno tu wielki wysyp grzybów, gdzieś tam przed Bułgarią byliśmy, no u nas w powiecie dookoła, no jeszcze nie do końca, tu na Świętokrzyskim jeszcze nie do końca było tych grzybów, mało tego deszczu, my tu jak byliśmy w Bułgarii, to tutaj praktycznie codziennie padało, dużo było tego deszczu, warunki dobre, no i faktycznie teraz wszyscy mówili, że jest dużo tych grzybów, no i pojechaliśmy i powiem wam, że faktycznie dwa wiadra w trochę ponad 2 godzinki się uzbierało i tak naprawdę było można łazić, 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 tych grzybów było pełno, później to się już odechciało po prostu zbierać, a co było najlepsze, to było no po prostu tego mnóstwo, że ja tam liczyłem, to 20 miałem w jednym miejscu, że ja po prostu kucnąłem i 20 miałem pyk, pyk, pyk do zrywania, gdzieś tam dalej tak samo. I później spotkaliśmy ludzi, bo ja z mamą tylko pojechałem, później spotkaliśmy ludzi, w ogóle człowiek szedł za człowiekiem i tak każdy zrywał. Także no masakra, ale mega fajnie, ja zawsze gdzieś tam lubię na grzybki, trochę się znam na tych grzybkach, wiem jakie gdzieś tam są paskudy, że nawet no nie ma co się po nie schylać i tak dalej, także no już właściwie od małego dzieciaka na te grzyby jeździłem. Także lubię zawsze gdzieś tam chodzić po tym lesie, chociaż czasami wiadomo jakiś tam strach jest i później najciężej się odnaleźć, ale myślę, że ogólnie też jakąś najgorszą, Jezu, jak to się mówi, lokalizację, Orion, weź ty mi pomóż.
Czekaj, jakby no się ten, umiem odnaleźć i w ogóle, czekaj, Jezu, jak to się tak dobrze mówi. No, orientację, o, orientację generalnie w terenie mam dobrą, bo nawet gdzieś tam zapamiętuję często jakieś drogi, że gdzieś tam się przejedzie powiedzmy, nawet w obcym mieście i ja później wiem, że na przykład tędy jechaliśmy, albo jak dojechać gdzieś i w ogóle.
O, terenie.
Także jeżeli o to chodzi, to ja dzieciaka byłem to dobry. Nie chwaląc się oczywiście. <laughs>
O.
No, także weekendzik tutaj generalnie sobie mija. Piątek, no to też już gdzieś tam się pojechało na te zakupki po psa, bo psa mieliśmy u rodziny, to też w ogóle szczęście było go później zobaczyć takiego wesołego, gdzie na początku to takie, wy przyjechaliście, co jest grane i w ogóle, ale no mega spoko. Trochę brakowało tego psa, nie powiem, z jednej strony, głównie gdzieś przez ten piątek, w czwartek, jak się przyjechało do domu, tego psa nie było w piątek, jak tu wróciliśmy, stamtąd wróciliśmy i tak samo tego psa nie było, bo człowiek przyzwyczajony wrócić do domu, a ten pies jednak gdzieś tu przylatuje, skacze po tobie i tak dalej, a tutaj tak dziwnie pusto, ale w sumie tam na wakacjach totalnie myślałem o psie, wreszcie trochę odpoczynku, no bo to jest jednak obowiązek i tak dalej, trochę odpoczynku, mega fajnie było. Także mówię, jutro będzie dziś odcinek z 13 i tak dalej, więc też troszkę tam wam poopowiadam. No i tak samo za tydzień 18, jeżeli chodzi już o imprezę, więc no w sobotę będzie trzeba tutaj poogarniać, w piątek na pewno nie będzie nagrywek, sobota, niedziela, zobaczymy jak to będzie. Także jeżeli chodzi o odcinki z 13, wtorek i niedziela akurat w tym tygodniu tak wypada, więc spoko, myślę, że będzie bardzo problemu do nagrania. Może gdzieś tam jełopy ewentualnie jeszcze na ten kolejny poniedziałek, czekaj, 8, 9, na 10 się ewentualnie gdzieś tam nagra wcześniej na tygodniu i będzie bailando, no bo teraz gdzieś tam na wyjazd i w ogóle trochę tych odcinków z 13 było do ponagrywania. Teraz aż tak źle nie będzie. Póki co mapę mam ewentualnie na tą sobotkę do nagrania, bo tak ostatnio nagrałem mapkę Sosnówka, gdzie no wiadomo, to nie jest polska mapa, ale gdzieś tam zrobiona przez Polaka do tego farminga na ModHubie wypuszczona, więc tak samo,
A skąd wiesz, chłopie, że przez Polaka, że Puma to Polak, a nie jakiś tam chłopie, nie wiadomo co za dziad?
bo wiem po Facebooku, bo go obserwuję i tak dalej, ale dobra.
Aha.
I tak samo on zrobił, co on zrobił? Goldcrest Valley chyba? Tak samo do tego farminga, więc to też ewentualnie nagram. Że
Ja, czyli na typowe siedemnastkowe mapy, tak?
ja, no, że
Aczkolwiek ja skomentowałem nawet odcinek pod Sosnówką, że ja w Goldcrest Valley to w ogóle w 17 praktycznie w ogóle nie grałem, bo jakoś, chyba że nie wiem, topiłem samochody do rzeki jedynie.
widziałem. W zasadzie
<laughs> Ale tak to mi się ta mapa w ogóle nie podobała, jeśli chodzi o układ pól, nie wiem. Może miałem wtedy inny gust, może teraz by mi się spodobała.
Natomiast no, dużo właśnie na tej Sosnówce, chłopie, grałem. Nawet pamiętam, że tam seria Fend w Rosji, tego Tanasiska zaszyczonego, co tam też topili te fendy w tej rzece.
No, no, no.
To tam też były jajca i to właśnie było na tej mapie, nie? A ta mapa Sosnówka to chyba też gdzieś tam te klimaty rosyjskie, tak mi się coś kojarzy.
Tak, no to jest wschód, no Ukraina, Rosja gdzieś, ale chyba prędzej Ukraina.
Jo, jo, jo.
Dobra, my to zrobimy sobie jeszcze jakąś miniatureczkę. No, także powiem wam, że generalnie trochę było ciężko tutaj w Polsce się odnaleźć chwilowo. Znaczy powiem wam tak, tam no, Bułgaria może jakoś bardzo daleko nie jest, ode mnie tu gdzieś około do 2000 powiedzmy kilometrów. A ogólnie daleko nie jest niby, ale no trochę ten inny klimat już jest, trochę było go czuć i powiem wam tam jak się przyleciało, pierwsze dni mi w ogóle 21, 22 już mega się chciało spać, że tutaj w Polsce codziennie gdzieś tam pierwsza chodzę spać, tam już ta godzina chciało się spać, jest godzina do przodu, to u nas to już w ogóle było wcześniej, ale gdzieś tam jakiś taki, mówię, inny klimat, jakieś takie dziwne zmęczenie, coś dziwnego nastało i tutaj w Polsce powiem wam, że się przyjechało i ten weekend to tak samo, już mi teraz się tak samo chce spać, jest przed 23, w piątek to już w ogóle, a w czwartek to przemęczony byłem tą podróżą, bo no najlepiej mieszkać <laughs> najlepiej mieszkać właśnie w mieście, gdzie jest lotnisko, a nie, że...
Chłopie, bo cię przysypię.
Bo ogólnie podróż jest...
No to na Elm Creek, chłopie, lotnisk jest raz, dwa, trzy, cztery.
Ja.
Ha, ha.
Bo podróż generalnie jest zajebista, bo sam lot, no to niecałe tam 2 godziny i chwilę, moment jesteś już tam. Tak samo tutaj do Krakowa jak się przyleciało, ale później 4 godziny się tłuc pociągiem, gdzie staje, gdzie był to taki właśnie pociąg, gdzie każda stacja, każda wiocha to stawało, że no po prostu to było strasznie męczące.
A jak chłopie jechaliś na Intercity w tamtę stronę, to już nie stawał chyba na Kraków.
Nie, no tamten na jakichś większych stacjach, także no my tam leciliśmy w 2 godziny, nie?
Jo, jo.
Także to już w ogóle był pogrom.
To tylko chłopie Starachowice Wschodnie i chłopie Skarżysko i dziękuję, dobranoc.
No Skarżysko tam wsiadaliśmy, no. Ale ogólnie spoko, lekko w sumie było, no.
Aha, tam żeś tam, aha, dobra, dobra, dobra.
Ogólnie to bardzo tam przygód nie było, wszystko ok, gdzieś tam jeżeli chodzi o podróże, jeżeli chodzi o same wakacje, możecie sobie w filmie obejrzeć, bo są, coś tam ponagrywałem, coś tam szybko pogadałem i ogólnie no to gdzieś tam w kolejnych odcinkach będę wam coś tam jeszcze opowiadał, pewnie na live'ach. W weekend gdzieś tam jeszcze live'ów nie było. Myślę, że od poniedziałku tutaj ruszymy, czyli że gdzieś tam Eurotraczek, wtorek testy modów, jest tyle modów do testowania, że tu o mój Jezu, jest tego dosyć dużo. Ale zobaczymy też jak z czasem, bo tutaj mam jeszcze różne plany, trzeba tą 18 do końca dograć, ogarnąć, bo we wtorek tam pojedziemy jeszcze do lokalu, już takie ostateczne rzeczy dograć, muzykę ogarnąć. No i takie różne jeszcze, no wiadomo, później gdzieś się przyszykować, czwartek będzie trzeba się przyszykować, tutaj wysprzątać chałupkę i takie tam różne poogarniać na przyjazd jełopów, bo w piątek przyjadą. Później tak samo mam już tutaj pewne różne plany, Sobota, niedziela, także no teraz wszystko tak trochę na wariackich papierach, dużo się dzieje, ale myślę, że minie ten 8 październik, minie tam ten weekend i powoli wszystko wróci do normy. Zobaczymy też, jak będzie z robotką, bo wczoraj w
Jasne, jasne.
sobotę to tak samo CV poszło, już wysłane do pracy, także zobaczymy, co z tego będzie, czy się odezwą, czy nie, jak nie, to już mam CV przygotowane, więc tak samo będę musiał tutaj trochę połazić, powysyłać i tak dalej.
Ohoho.
Zobaczymy, co z tego będzie, także
Ciekawe, czy pisałeś, chłopie, jakie masz zainteresowanie.
tak, jest zainteresowania, ale dobra. Także trzymajcie się, ludziska, na razie to na tyle, miłego poniedziałku, miłego tygodnia, na razie, cześć.
Na razie, cześć.